Jaki glut! Jezus! Siema Czesiek, musimy szybko stąd! <laughs> Przyzwałem kogo? <gasps> Roxu Koksu! <laughs> Czas na koksowanko! Do Rox jaskini! <laughs> Ej, ty! Fajnie, że tutaj jesteś. Bo dzisiaj zagramy sobie w naprawdę śmieszną mapkę i odwiedzimy ciemną stronę słońca. Czekaj. Co ja wam będę opowiadał? Przeżyjmy to razem. Ale zanim rozpoczniemy, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Bo tak, więc y, fajnie by było, jakbyś zostawił. I suba też możesz zostawić, bo trzynaście tysięcy subów brakuje i będzie milion. No, także y, rozpoczynajmy, słuchajcie. Teleportacją! Nazywasz się Czesiek i pewnego dnia postanawiasz polecieć na ciemną stronę słońca. Zaraz przekonasz się o swojej porywającej historii. Naprawdę, to, to musi być gruba historia. Okej, i naszym autorem dzisiejszej mapy jest Biała Siła Powietrzna. Kurwa, co to jest? Ale mi się źle spało! O, wiem! Polecę sobie na słońce! Nikt podobno nie widział jego ciemnej strony. No tak, no to to jest fajny pomysł w poniedziałkowy poranek. Ej stary, ja, ja się nie dziwię, że to się, ty się nie wyspałeś. Ty spałeś na dywanie, pokolorowanym, w kształt łóżka, pokolorowanym. Nie da się kolorować łóżka chyba, nie? Nie ma kredek do kołder. By... Nie istnieją takie rzeczy. Aha, mam pójść do sąsiada i co on mi, co on mi da? Rakietę w kosmos, tylko najpierw mam wziąć prysznic. Świetny dom. No to, to powiem ci, kawalerka, kawalerka dziesięć na dziesięć, nie? O, no i mamy prysznic. Ej, to dzisiaj będzie naprawdę śmiesznie, coś tak czuję. Dobra, weź, umyj się, mordo. I lecimy do... O, do sąsiada. Dobrze, że dom zamknąłeś, żeby nikt cię przypadkiem nie okradł. Czemu tam jest komin, jak tu komina nie ma? Jakby ten dach jest większy od domu, <laughs> nieistotne. Chodźmy do sąsiada. Sąsiad też widzę, że no, tutaj delikwent na pewno zakończył wyższą szkołę yy, tego, u siebie lub jak u siebie, a u kogoś po swojemu. Nieważne. Kurwa, co? <laughs> Dlaczego to cały czas takie coś jest? Czesiek, weź wypad, nie widzisz, że jestem zajęty? Sam wypad, mam ważną sprawę, masz może jeszcze kluczyki od rakiety? Mam, ale nic za darmo. Pójdź do no, monopola i kup mnie żubrówkę. No to świetnie, nie mam pieniędzy. To ukradnij! No taka typowa rozmowa sąsiadów właśnie, coś tak. Ej, to będzie zła mapa. Czekaj, trzeba pasy zapiąć, bo to grubo się dzieje. Słuchajcie, historia jest naprawdę tak gruba, że trzeba zapiąć pasy, także... Ja teraz jestem bezpieczny? Mam nadzieję, że też to zrobiliście. Skąd ja mam pasy w domu? Nieważne, ważne, że jestem bezpieczny. Idziemy... Czemu ta kobieta na samym wejściu celuje do mnie z łuku? To jest napad, to znaczy... <laughs> Zaraz wracam. Czekaj, no dobra. Na stronie. Muszę gdzieś znaleźć pieniądze. O wiem! Ukradnę stację w kościele. Chyba szło się tamtą ścieżką.
Jak? Stacy w kościele... Jezu, jakie bogactwo, Bóg zapłać uprzejmie, dziękuję. Oddawaj tacę! Ha, nigdy mnie nie złapiesz! Eee, ja nie wiem, czy jestem gotowy dzisiaj na taką mapę. Czekaj, weź to. Kliknij na księdza krzyżem. Jakim krzyżem? A masz! dwadzieścia złotych <laughs> ukradłem z tacy. Wreszcie mogę kupić. I co ja z tacą pójdę do sklepu, tak? To, to... <laughs> No bez jaj. Poproszę pół litra żubróweczki. Należy się dwadzieścia złotych. Ile? No dobra, niech będzie. No i mam, także lepiej jakbym sam to wypił. wypił. Ale zdzierstwo, dwadzieścia złotych za pół litra. Kiedyś to było. Okej, mam już ten trunek. Świetnie. Poczekaj, chodź za mną. O, widzę, że sąsiadowi to weszło. Jeszcze sąsiad chyba na drugą nogę byś musiał, bo coś tak cię z wiatrem niesie troszkę. O, poniedziałek, godzina dwunasta, a tak wieje, no niesamowite. <laughs> A mnie dzisiaj znosi. Co tu się dzieje w ogóle na tej mapie? Po długim marszu. Skąd sąsiad ma rakiety? Co jest w ogóle? Skąd ja się tutaj wziąłem? Sąsiad przez radio. Musisz włączyć silniki. Robiła to chyba jakaś dźwignia. No to fajnie, będę se strzelał, stary. To jest, to jest odpowiedzialne. Kliknę wszystkie, nie? Co mam zrobić innego? To pewnie, że tak. Dawaj do góry. To jest jakaś dźwignia? Nie, są guziki. Poklikajmy wszystko. O! Start! Ale to na pewno dobrą rzecz odpaliłem? Bo tak się boję, że... Oj, chyba nie, ale ze mnie świniarz mi się bekło. I fru, lecimy w kosmos do tego, na słońce. No pewnie, że tak. E, co robi sąsiad? Jezus, to jakaś mocniejsza była, widzę. Sąsiad, wow, to działa, szczerze się tego nie spodziewałem. Bo wiesz, nie było mnie stać na paliwo, więc wsypałem eko grosze. <laughs> Uważaj, wlatujesz w asteroidy. A, co się dzieje? O nie, rakieta została uszkodzona, musisz ją naprawić. Udało mi się wyłączyć silniki. Spoko, wlej do baku oleju <laughs> na pewno pomoże, powinien być w którejś skrzyni. No ta, o mam, olej. Pewnie, że tak. A gdzie mam to wlać teraz? Czekaj, czekaj. Do, do którego miejsca mam wlać ten olej? Jakby... Czekaj, to nie. A tak, jak zrobię? O, dalej nie działa. Tutaj, nie? Pewnie, że zbiornik paliwa, dobra, dawaj, wlewaj. To działa! No pewnie, że tak, chłopie, a coś ty myślał? Przecież to stary diesel na wszystkim pojedzie. Świetnie, zbliżasz się już do słońca. Co z tym słońce się stało? Nie spodziewałem się, że słońce tak wygląda z bliska. A widzisz, ja też. Okej, to jest ciemna strona słońca. Sąsiad! Odbiór! Już wylądowałem. Ej, wykryłem coś w twojej okolicy, chyba... Sąsiad, sąsiad, chyba zerwało połączenie. Zaraz, co jest? Widzę. Nie wszystko dzia... Ja może wrócę, ja może do rakiety... Nie wiem, czy nie był głupi pomysł dzisiaj z tą mapą, to jest...
Ja nie byłem gotowy na takie rzeczy, ja chcę z powrotem do statku. Ja nie chcę, ja widzę, jak ona tam wibruje. No to, to za bardzo wibruje, ewidentnie coś jest z nią nie tak. Sąsiad mnie nie uprzedził, że takie rzeczy mogą się dziać. <laughs> Otwórzcie bramę! Dobra, idę, nieważne. Olać, tylko się nie zabij, chłopie, jakbyś mógł. Czemu tu latają świnie i na mnie patrzą? Owca święta. Y, jak śmiesz zakłócać odwieczny spokój owcy? O, świnie, do lochu z nim! Dzięki za przejście mapy. Ale to nie jest koniec, słuchajcie, bo za moment wgram drugą część, także lecimy dalej. Na całe szczęście pasa mam cały czas zapięte, więc czuję się bezpiecznie, aczkolwiek odpaliłem drugą. A, tu, o, takie rzeczy tu są. Bardzo fajnie, może. Okej, ustawienia są nieistotne, fabuła. Tak jak w poprzedniej części, wcielasz się w Cześka, który został zamknięty w więzieniu na słońcu przez złe świnie. Poznaj jego zapierającą dech w piersiach przygodę i pomóż mu powrócić na ziemię. No pewnie, że tak. Także lecimy, biała siła powietrzna i... O, przyłożyłem chyba łbem w ten sufit, na łeb mi się spadł. Coś takiego. No, fajnie. Okej. O, taki sam początek, <laughs> moja głowa. Gdzie ja jestem? Muszę znaleźć drogę ucieczki. No ta. O, wiem, najlep- sprawdzam najpierw, czy nie ma przejścia w kiblu. Nie, nie chcesz tego sprawdzać, ziom. Naprawdę. Ej, tam jest przejście w kiblu. Ej, to jest straszne, tam jest przejście w kiblu. Czekaj, czekaj. A da się stąd... Nie, nie da się stąd wyjść. Nie ma takiej możliwości, a może... No nic, no nic nie zrobię, no. A czemu wszystkie... Czemu to jest otwarte? Kto tam spał? Dobra, czekaj, dawaj. Tu. Klapą w łeb i możemy śmigać dalej. I teraz jesteśmy zaraz obok. O, to jest przejście. Zakonnica, w mojej celi znajduje się klucz do wyjścia, ale proboszcz zamknął mnie tu dla pokuty. Z łaski Bożej po wszelkim pozorem nie wypuszczaj. Nie, nie wypuszczaj. Nie zrobię tego. Gdzie pani głowa uciekła? Gdzie to jest klucz? Czekaj, on tam gdzieś leży? Co jest? O nie! O nie, <laughs> jakie to jest przerażające! Wciągło ją w ten! Wciągło ją normalnie w sufit. Między fugą a cegłą gdzieś ją pociągło. Nie wiem, pewnie gdzieś tam siedzi, bo tak zrobili. Gdzie ten klucz jest? Ma być tu klucz, halo. A nie widzę tutaj klucza. Nie ma klucza żadnego. Oszukała mnie! Godzina jedna. O, dobra, dawaj. Ej, ale tutaj było otwarte. Co zrobiłem w tym momencie? A może tam w kiblu jest? Czekaj! Oj Boże. No muszę tam wrócić teraz. Pewnie w tym leju jest schowane, no. Ale jestem niekumaty. No patrz, wiedziałem! Guzik poświęcony. Elegancko. Mogę to kłaść na yy, rzeźbione kamienne cegiełki. Czyli pewnie na to tutaj. A na, z której strony? Czy, co to jest? Aha, dobra. Czyli nic. O Jezus, o chłopie, ksiądz! Żeby dostać się za te drzwi, musisz przejść test święconego bimbru. Jeśli uda ci się wbić trzy butelki, otrzymasz zbawienie i możliwość wstąpienia do zakonu świętego Żulamiecia. O, nie takie rzeczy się piło! Ksiądz, dawaj flaszkę! Flaszka. A czemu pusta? Ej, a jak ja mam to zro... O! O panie, to stąd miałem se... O, jeden.
I drugi. I uwaga. O panie. Jest trzeci. O mój Boże. Nie spodziewałem się, że uda ci się sprostać temu zadaniu. Zasłużyłeś na wstąpienie do zakonu. Cichaj, ksiądz, mam gdzieś ten wasz zakon. Zależy mi tylko na powrocie do domu, ale muszę przyznać, że dobry macie biberek. Wychleję sobie jeszcze ze dwa, bu dwa, dwa butelki. <laughs> Nie, nie rób tego, święcony biber w dużych ilościach ma właściwości gromodupne. I powiedzmy, że się zgadzam, szkoda tylko, że nie słucham ani słowa. Nieistotne, trzeba się napić. Świetny plan. Jeden, dwa. I chyba zacznie się... O! O ku... <laughs> O nie! <laughs> Mistrzostwo świata. No tak, to już możemy iść, jest w porządku. A weź, a nie mam już butelki. No nic, szkoda. <laughs> Co to za... Ziomek. O kurde, Pawcik tu wisi, to będzie dlatego, że nie było nowego dnia zakłady. Poszukam jeszcze Pawcikowóz, może będzie tam coś fajnego. <laughs> Dobrze, ziomeczku, wiś sobie dalej. Yy, co, co, co miałem przeszukać? A, tam jest klucz, czekaj, a jak miałem go wziąć? Jak on jest z drugiej strony? A, mam Pawciko klucz, świetnie. O, przekaźnik. Repeater? Ha, Pawcik lubi ich używać. O, jest na nim coś napisane. Choćbyś wielbił Pawcika, <laughs> bo cię przejedzie jego Pawcikowóz. Układaj redstone, postaw command bloki, niech zmartwychwstaną tu Pawcika zwłoki. Cześć, witajcie, ja jestem Pawcik. BUM! I dupło. Ty, do Pawcikowozu! To za dużo się dzieje naraz. Aby ruszać samochodem, używaj myszki. Co jest? Serio? A masz, a masz. Ej, ja sobie myszką jadę i mogę te świnki rozjeżdżać, ale kozacko. Jakie to jest świetne. A co jak będę miał wypadek? Czekaj. O nie! Pawcikowóz zniszczony! Dawaj jeszcze raz. Tit, tit. Jedziemy, jedna świnia. Chdrz, chdrz. Czuję się jak... Nie powiem kto. A wszyscy wiedzą kto. Nieistotne. <laughs> O nie! Pawcikowóz znowu zniszczony. Dobra, dawaj. Okej. Tutaj walnięte. Perfekcyjnie. Czy to jest trudne? Chyba trochę tak. Oj! A! Ale prawie przyrżłem. Dobra, dawaj. To było trudne. Dawaj, dawaj, idzie mi naprawdę świetnie. Ale jestem dobry w jazdę autkiem. Dobra. Dawaj ją! Dawaj ją! Mam nadzieję, że dużo już nie zostało, co? Bo jak teraz przegram, to... Zaraz się rozbije! Nie posiada hamulców! O! I nic z tego chyba. Gdzie jestem? O, co się stało? Rozejrzę się po tym budynku. Może znajdę coś, co pozwoli mi na powrót na ziemię. Pewnie, że tak. Bilet na P K S. Bo pewnie jest y, na słońcu bilet na P K S. Czekaj, ja mam... A czy mam to poszukać? Pawcikowo, no fajnie. Co, czy... Czekaj, czekaj, tu było coś napisane? Ej, zrobili mnie w konia, tu nic nie było napisane. Ale oszuści. Dobra, gdzie mam teraz pójść? Chyba tutaj. Co jest? O nie, wygląda na to, że trafiłem do super ściśle tajnego obozu. <laughs> Muszę jak najszybciej znaleźć wyjście. O Boże, ja się czuję, jakbym grał w Wolfensteina. Okej, we don't... What kolen... Co jest? Jakie to jest strasznie wolno takich rzeczy! Co tu się dzieje w ogóle? Tak się nie wolno, no. Ja nie mogę. Ale chory łby... <laughs> Co?
Chyba muszę się tu położyć, żeby przejść przez te drzwi. Gdzie ja mam się położyć? W którym miejscu? Czekaj, dawaj. A nie, tego się nie da zamknąć. Ej, nie da. O! O! Gdzie mam się po... Jak się po... Co? Czekaj. Jak ja mam się położyć? Ej, jak? Czekaj, czekaj, czekaj. O co chodzi? Tu się nie da, tu się nie da wejść. A to gdzie mam wejść w takim razie? Czekaj, czekaj. Arrgh, ja chcę do tego, do drzwiów, czekaj. Chyba muszę coś tu położyć. Boże, jaki debil. Ja nic nie mam. A tutaj coś jest do położenia. O Jezus, wlazłem gdzieś w jakieś ty. Witaj w świątyni Blociaczka. Kliknij guzik, aby przekonać się o swoim losie. Klocuszek. Ha! Żółta terakota, rozwiązałem zagadkę! Podsadzić się tutaj w tym miejscu i będzie dobrze. O! Perfekcyjnie. Ha! Come on! Co to jest? O, znalazłem radio, może uda mi się wreszcie połączyć z sąsiadem. Halo? Sąsiad, słyszysz mnie? Nie działa. Chyba nic z tego. Yy, ja pierdzielę, co się dzieje? Jaki glut! Jezus! Siema Czesiek, musimy szybko stąd! <laughs> Sąsiad, wreszcie udało mi się ciebie znaleźć, a czemu musimy uciekać? Co się dzieje? Nie czas na tłumaczenie, wskakuj do studni! Ale po co? Nie jestem takim koksem, żeby przeżyć w studni! Właśnie go przyzwałeś! Już jest za późno, dawaj do studni! Przyzwałem kogo? <gasps> Roxu Koksu! <laughs> Czas na koksowanko! Do Rox jaskini! <laughs> Co tu się wyrabia? No co jest? Też chciałem mieć taki efekt przejścia. <laughs> Jestem sąsiadem. Nie, Roxu Koksu prowadził Cześka, muszę go uratować. Zapytam się... Boże, co tu się dzieje? Józka trzeba się zapytać. O nie, to chyba są wegańscy na ziemi. <laughs> Co się dzieje? To jest najbardziej porąbana mapa, w jaką miałem przyjemność grać w swoim życiu. Świetnie. Ale łatwo. Yy, nasz ziomek Józek powinien gdzieś tutaj być. No pewnie, że tak. Łapanie, jest Józek! Sąsiad, jak dobrze cię widzieć, towarzyszu. Józef, jak dawno żeśmy się nie widzieli. Długo już cię tu trzymają? No, z rok to już tutaj sobie posiedzę. Powiedz, co cię do mnie sprowadza? Potrzebuję dostać się do Rox jaskini. Wiesz może gdzie ona jest? Rox jaskinia. Pokiego grzybaka po cudach. Chciałbyś tam iść? Do tej pory nikt nie przeżył bezpośredniego spotkania z największym ziomkiem, mistrzem propagandy i zbrodniczego yy, Ro Roxem Koksem. Wiem, ale muszę, on mojego przyjaciela porwał Cześka, muszę za wszelką cenę go uratować. Dobra, Rox jaskinia znajduje się na północ, zachód, stąd przy strefie kwarantanny powodzenia towarzyszu. A nie chcesz może, żebym cię wypuścił? Nie, jeszcze nie pora. <laughs> Wreszcie się odrodzi.
O, ja nie mogę. Co ja gram? To jest naprawdę najbardziej porąbana mapa w życiu, jaką grałem. To chyba tutaj, na końcu ścieżki znajduje się Rox Jaskinia! Trzeba go dorwać. O Boże, tam jest... Coś tam coś jest. Czekaj, co to jest? Co to za miejsce? Okej. Nie wiem co to. I nie chcę wiedzieć, starczy mi. Czyli ja powinienem tutaj... Ja nie mogę. Wygląda to, że jaskinia jest zablokowana barierą antysąsiadową. Jak ja się tam teraz dostanę? Lekarz, żeby wejść do Rox jaskini, musisz najpierw pokonać księżniczkę Tarimokę. A jednak ktoś tu żyje. Gdzie mogę ją znaleźć? Nie wiem, poszukaj sobie, powinna być w którymś namiocie. A co tak się w ogóle stało? Wszyscy zarazili się wodą z trapista i pomierają. <laughs> Dlaczego ty żyjesz? No tak. Coś mi mówi, nie wiem co, ale coś mi mówi, że na sto procent będzie w tym namiocie. Jeżeli wytrzymałeś do tej minuty, jeszcze nie włączyłeś tego filmu, to jesteś kotem. Bo to, co tutaj się dzieje, to naprawdę przechodzi ludzki, a nawet psie pojęcie wam powiem szczerze. I gdzie jest, jakiej tutaj nie ma? Oszukali mnie. <laughs> Jak mnie chamsko oszukali. Ej, tutaj nie leży. Co jest? Tutaj jest. To czemu kazali mi tam iść? No, ja nie mogę, jakie gałganistwo. No to jest zakaz deptania wody. Hmm. Czyli nic, no nie, nie podepczę tej wody, no nie mogę, no. To tak naprawdę nie tutaj. Sprawdź namiot naprzeciwko. He? A tak serio to tam, gdzie jest strzałka. Co? Ej, ale... Świetna informacja, naprawdę. Powiem, naprawdę świetna. Ej, aha, faktycznie tutaj, dobra. Ja głupi. Faktycznie tutaj. Czas użyć sąsiadowej mocy latania. Czy to jest żywa istota? Slyfox, nie wypuszcza mnie stąd od dwóch lat. Wpuść mnie do Rox jaskini, albo będzie śmierć. Yy, czy możesz otworzyć raz Rox jaskinię? Lubię pizzę z salami, więc otwórz Rox jaskinię. No pewnie, że tak. Okej. Ej, no to nie było trudne. Skończył się budżet. <laughs> Okej. Okay. Ła, drzwiami w ryj. Dobra, idziemy. Chyba zostało otwarte przejście. Tu, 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 tu. Do Rox jaskini. To jest najlepsze przejście na świecie. Grasz jako Czesiek. Ale to to jest... Wow! Dlaczego ten Roxu mnie tutaj trzyma? Ja tylko chciałem wrócić na ziemię. Sąsiad! Czesiek, wreszcie udało mi się ciebie znaleźć. Sąsiad jednak wróci, żeby mnie uratować, ale nie przypadkiem. Nie ma tu wciąż Roxa Coxa. Obawiam się, że on gdzieś tutaj jest. Czy ktoś powiedział Roxu Coxu? <laughs> Uciekaj, Czesiek, ja odwrócę jego uwagę. Ja nie uciekam, ja chcę to widzieć. <laughs> Nigdy w życiu. <laughs> Nie, sąsiad! I Roxu Koksu! Zginęli. Czekaj. Dzięki wielkie za przejście mojej mapy. Jeśli ci się spodobało, chcesz dowiedzieć się o dalszych losach Cześka, zostaw diaksa. Musicie w tym momencie, słuchajcie moi drodzy, wejść do opisu, tam macie link do tej mapy i zostawić diaksa, bo ja chcę dowiedzieć się o dalszych losach Cześka, no. Jeśli będzie ich piętnaście, zrobię kolejną część. Nie no, na serio to raczej nie, ale żeś mnie to, no to, to nie zostawiajcie jednak.
Jak nie, to nie. Pojawi się pewno za rok. Jeszcze raz dzięki za grę. Ej, powiem wam szczerze, że to nie była wcale zła mapa. W sensie lubię takie nienormalne mapy. Puścić wodze fantazji, stworzyć brednie. Ogromną brednię. No nic! W każdym razie, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał tak samo jak mi. Naprawdę nienormalna mapa. Yy, pozdrawiam.